Mam na imię Ula. Jestem matką dwójki prawie już dorosłych dzieci. Opiekunką dwóch psów, czterech kotów i dużego ogrodu i warzywnika. Mieszkam na wzgórzu, z którego jest widok na Babią Górę. Inaczej nazywać się nie mógł. Miałam najpierw bloga o mojej rodzinie, gdzie jeździłam z dziećmi na wycieczki i pisałam o tym, gdzie byliśmy, co zobaczyliśmy, żeby kiedyś po latach mogli to zobaczyć i żebym ja, mając moją sklerozę, pamiętała, gdzie byliśmy. Ale w międzyczasie zaczęłam wrzucać to, co bierzemy z sobą do jedzenia na te wyjazdy. I coraz więcej osób się mnie pytało, a jak to zrobiłaś, a dlaczego to jest takie, a czemu w ten sposób? I stwierdziłam, że najprościej będzie założyć bloga kulinarnego. Wtedy to były same początki blogów kulinarnych w Polsce. Fajne uczucie, kiedy ludzie robią, coś robią z twoich przepisów. Hmm, ostatnio mniej, bo nie mam na to czasu, ale normalnie sądzę, że to jest godzina, maksymalnie dwie tygodniowo. Ja robię zdjęcia szybko, jedzenie robię szybko. Przepisy też. Tak, zdecydowanie tak. W zimie, jesień, zima to jest czas, kiedy używam przede wszystkim mrożonych warzyw. Za to, że są świeże, choć zamrożone, ale jak je rozmrażasz, to czujesz w nich smak lata, ciepła i tego, co najlepsze. Tak, oczywiście sama ich używam, czemu miałabym ich nie polecać. Szpinak, z którym przygotowałam ostatnio roladę szpinakową. Jest genialny, ponieważ jest tak samo zielony, a jak go rozpakowujesz, gdy się rozmrozi, pachnie ci świeżym szpinakiem. Nie, zdecydowanie nie, nie lubię, jak mi ktoś się kręci po kuchni, kiedy gotuję. W ogóle moja ulubiona potrawa, ostatnio to steki. Zdecydowanie, ale bardziej rare niż medium rare, robione przeze mnie, bo takie mi smakują najbardziej.